Dzisiaj dość szybki materiał, w którym zmierzymy się, dosłownie i w przenośni, z dość często ostatnimi czasy poruszanym tematem, czyli która popularna reelaborka dostępna na naszym rynku, tutaj myślę oczywiście o BN-ie i PFA, jest najlepsza.
Tu jest BN, tu jest PFA, tak sobie ładnie to poukładałem. I zobaczymy, jak te dwie amunicje będą się spisywać. Broń jest przystrzelana na pelotce. Ona latała w sumie w punkt. I zobaczymy, jak będzie wyglądać pomiar prędkości, pomiar dźwięku. No i oczywiście, jak ułożą się przestrzeliny na tarczy.
Do dyspozycji mam chronograf, sonometr, a narzędziem, które wykorzystam do sprawdzenia grupy na tarczy, będzie pistolet Bend T9 APC9, który, jak zapewne już się domyślacie, za jakiś czas pojawi się na kanale. Także moi drodzy, witam Was serdecznie i zapraszam na test. Na pierwszy ogień PFA 124 grainy FMJ. Amunicja, którą w moich okolicach można dostać po złotych 20, jednak minimalny zakup to 1000 sztuk. W sumie bez szału, wręcz blisko amunicji fabrycznej, no ale zobaczmy, jak się spisała.
373,7, 368, 373,7, pomiar hałasu, 368, 371,7, 324. Powiem Ci tak, idę przykleję drugą naklejeczkę. Zobaczysz, jaka jest super grupa na tej PFA. Jestem w szoku. Tam jest po prostu jedna większa dziura.
Kolej na znanego i lubianego, zwłaszcza przez strzelców dynamicznych, BN-a. W sklepie na rogu mogę go kupić po 99 groszy, a minimalny zakup to woreczek 500 sztuk. A raczej nieźle, ale jak wypadł w porównaniu do PFA?
To teraz BN, też 5 sztuk. I będzie ten niższy cel. 369,8, 368, 173,
Na pierwszy rzut oka wyszło dość równo, więc czas na sprawdzenie, jak poszło na tarczy. Dystans 25 metrów, próba pięciostrzałowa, lufa niecałe 7 cali, twist 1 do 10, czyli tak prawie standardowo z naciskiem na prawie. Dodatkowo luneta o powiększeniu 6 razy, bipod i worek, które właściwie do zera wykluczają mój błąd.
Tutaj mamy PFA. To nie wiem, możliwe, że mój błąd, możliwe, że jakiś odskok, natomiast tutaj wszystko jest no, w jednej wielkiej dziurze. Tu jest BN. Nie wiem, może inne pociski, może nie ta lufa, no ale widać, że różnica jest dosyć spora. PFA jest jednak bardziej precyzyjna, a w każdym razie na pewno na tym pistolecie.
Test powtórzyłem 2 dni później na zamkniętej strzelnicy i wyniki były porównywalne z tymi, które właśnie widzieliście, chociaż nie miałem tego dziwnego odskoku na PFA. Także jeżeli chodzi o strzelanie precyzyjne, PFA wygrywa tutaj bez dwóch zdań. Na początek drobne zastrzeżenie. Test został wykonany amatorsko przy użyciu amatorskich narzędzi, więc z pewnością może być obarczony pewnym błędem. Ważne jest jednak, że wszystkie pomiary zostały przeprowadzone w tym samym czasie i w takich samych warunkach, więc szanse były wyrównane. Jakie wnioski? Obie amunicje, jeżeli patrzymy na średnie, są właściwie takie same,
Pomiary są bardzo równe w przypadku jednej i drugiej. Zarówno poziom hałasu, jak i prędkości są bardzo podobne.
choć patrząc na poszczególne pomiary, nie da się ukryć, że BN zarówno pod względem pomiaru prędkości, jak i hałasu wypada jakby nieco równiej. Mimo tego na tarczy przewagę, i to znaczną, wykazała reelaborka od PFA. Powód? Mój błąd raczej wykluczam. Pociski? No niewykluczone. Inny proch również możliwe. Niezgranie z lufą? Ciężko powiedzieć, ale różnica jest naprawdę niemała. Oczywiście pozostaje jeszcze bardzo ważna kwestia, czyli niezawodność. BN-a przepuściłem już kilkanaście tysięcy i miałem kilka niegroźnych zacięć, które w sumie mogły być tak samo moją winą, jak i winą magazynka, ale równie dobrze winą samej amunicji. Natomiast nie przypominam sobie sytuacji niebezpiecznych, jak choćby Squiba. PFA tej wystrzelałem może ze 3000 i nie miałem jakichkolwiek problemów. Oczywiście nie twierdzę, że problemy nie występują, bo jak czytać fora, to pojawiają się i to nierzadko, ale wyłapałem wspólny mianownik, czyli broń z ciasnymi komorami i broń pomotaną jakimiś sprężynami i innymi wynalazkami, natomiast ta typowo służbowa czy bojowa problemów raczej nie ma. Syfienie broni przez obie?
Tutaj powiedzieć mogę niewiele. Raz, że broń czyszczę dopiero wtedy, kiedy się zacina, a dwa, że używam amunicji, którą akurat mam pod ręką, więc raczej ciężko stwierdzić, która dostałaby approve'a od perfekcyjnej pani domu. Co jednak ciekawe, choć to bardzo subiektywne odczucie, BN jakby mniej kopie i przesiadka na amunicję fabryczną jest wyczuwalna w przeciwieństwie do tej od PFA. Coś jeszcze? Podobno PFA jest ładniejsza, bo bardziej czysta. Porównałem kilka losowych wybranych sztuk i moim zdaniem to bzdura. Którą wybrać? Ja kupuję najtańszą aktualnie dostępną, bo do strzelania, które preferuję, obie nadają się dokładnie tak samo. A do tarczy? A do tarczy nie strzelam, więc sami musicie zdecydować. No chyba że wolicie amunicję fabryczną, ale o tym, jakie jaja wyszły właśnie z najbardziej popularną amunicją fabryczną dostępną na naszym rynku, już niedługo. No, także
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna.
tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Cześć.